Jaką rolę odgrywają kobiety w firmach rodzinnych?
Na początku transformacji była to przede wszystkim rola wspierająca, jeżeli chodzi o kobiety w firmach rodzinnych. To przede wszystkim mężowie, ojcowie, bracia byli odpowiedzialni za rozwój firm. Kobiety, jeśli angażowały się w działalność gospodarczą, to przede wszystkim w takich funkcjach pomocniczych, w zarządzaniu kadrami, w marketingu, w księgowości. Ale to się zdecydowanie zmieniło. Dzisiaj kobiety zakładają firmy, świetnie je rozwijają, komercjalizują. Wśród sukcesorów również jest coraz więcej kobiet, choć do tej pory nie brakuje i takich przykładów, kiedy marzeniem ojca jest, aby jego dziedzicem został syn. Oznacza to tyle, że pewnie córkom troszkę trudniej jest przebijać się często i pokazywać, jakie mają kompetencje, jakie mają możliwości w rozwoju firmy rodzinnej. Doświadczam tego od prawie 30 lat, bo to jest czas, kiedy doradzam firmom rodzinnym w transformacjach i zmianach pokoleniowych. Kobiety współcześnie pełnią w firmach rodzinnych rolę liderek, podejmują strategiczne decyzje i to jest właściwy trend.
Mówi Pani o kobietach w rolach liderek biznesu. Czy możemy powiedzieć w ogóle o kobiecym stylu zarządzania? Czy on się czymś różni?
Wiele badań wskazuje, że niezależnie od tego, czy mamy do czynienia z kobietą, czy mamy do czynienia z mężczyzną, to pewne kompetencje, jeżeli chodzi o zarządzanie, są uniwersalne. Czyli tak naprawdę lider musi potrafić określać cele, wyznaczać je, osiągać, być zdeterminowanym, być wizjonerem, potrafić współpracować z zespołami. Ale czyli tak naprawdę samo stanowisko menedżerskie nie determinuje już tutaj płci, ale rzeczywiście, jeżeli chodzi o styl zarządzania, mówi się o tym, że kobiety bardziej preferują taki styl demokratyczny, oparty o komunikację, oparty o ten czynnik empatii. Mężczyźni lepiej się czują często w takim stylu nakazowo-autokratycznym.
No, czyli krótko mówiąc, kobiety są tymi nowoczesnymi liderkami.
No, zdecydowanie, zdecydowanie tak. Zresztą potwierdzają to również chociażby twarde dane. Kobiety są współcześnie lepiej wykształcone niż mężczyźni. W Europie 59% dyplomów uniwersyteckich odbierają kobiety. 61% stopni naukowych doktorskich jest udziałem również kobiet. Natomiast myślę, że warto również zwrócić uwagę, jak ważną rolę kobiety odgrywają w firmach rodzinnych, właśnie wnosząc ten czynnik kobiecości.
Jakiego rodzaju unikalne wartości wnoszą kobiety liderki, kobiety prezeski do firm rodzinnych?
W przypadku biznesów rodzinnych warto mieć na uwadze, że wartości, które występują w rodzinie, przenikają do firmy, ale jednocześnie firma przenika do rodziny. Kobiety są tymi osobami, o których można powiedzieć, że są strażniczkami takich wartości właśnie, które mają spajać rodzinę, ale również we właściwym kierunku prowadzić firmy. Kobiety często inicjują w firmach rodzinnych programy socjalne, bardzo często organizują spotkania dla pracowników z udziałem ich rodzin, są inicjatorkami szkoleń, podnoszenia kompetencji wśród pracowników. Kobiety także reprezentują bardzo często firmy rodzinne na zewnątrz, stając się swego rodzaju ambasadorkami marki. Jest to zadanie niezwykle ważne i niezwykle odpowiedzialne. Pomimo że formalnie zaledwie 30% kobiet jest właścicielkami firm rodzinnych, w rzeczywistości ich wpływ na biznes rodzinny jest dużo większy, co zresztą zauważył były sekretarz generalny OECD, twierdząc, że kobiety są najbardziej niedocenionym aktywem światowej gospodarki.
To jaka jest w takim razie droga, żeby stały się odpowiednio docenianym aktywem?
Myślę, że z jednej strony dużo to zależy oczywiście od samych kobiet, ale widać, że dążenie do odpowiedniego wykształcenia, do pozyskiwania kompetencji jest udziałem kobiet. Z drugiej strony wymaga to również takiej transformacji społecznej, wręcz czasami można nawet powiedzieć światopoglądowej, czego jesteśmy świadkami, ale na co niestety potrzebny jest czas.